You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go.
Hej, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Zagrajmy w Movie Star Planet. Tak, w pierwszym i możecie mnie kojarzyć z kanału Ruzia Rozi, ale ten kanał porzuciłam, znaczy nie tyle, że porzuciłam, ale to konto na YouTube zostało skradzione. <clears throat> W taki sposób, że ktoś po prostu włamał się na to konto i zmienił hasło, no i zmienił też e-mail do tego konta. <laughs> No po prostu nie mogłam na to konto ogólnie się zalogować. Nie wiem, co zrobił. Próbowałam odzyskać hasło poprzez e-mail, ogólnie ten, ale po prostu hasło zostało zmienione i e-mail chyba też. No ale w ogóle to, no nie wiem, co tam niby haker coś tam, nie wiem, co on tam zrobił, ale udało mu się to i <clears throat> no i już to konto <clears throat> tak jakby porzuciłam, ale nie załamałam się. Stwierdziłam, że zacznę od nowa i może będzie mi to wychodzić o wiele lepiej. Także no. Jezus. Ale to mi wolno schodzi, bo mam takie lagi. Ech. Dobra. Napiszę, że prawdę. Kurczę. Nagrywam. Okej. <clears throat> No więc tak. <clears throat> Moje konto wygląda obecnie tak. No na razie jestem tak ubrana. Ja zawsze mogę się przebrać, ale ten. Mam 17 level. Teraz mam wyłączony <laughs> czat. No i tak. Właśnie 17 level, mam Star Coins i 9 diamentów, ale <laughs> kupiłam sobie VIPa i miałam jakieś 13 tysięcy Star Coins, no i tak. No i to tak jakby zemdlało. Pokażę Wam też moje inne ciuchy. Już. Sorry. Przez przypadek włączyłam. Nagrywam już 2 minuty. Brawo ja. Brawo ja. Brawo ja. Super. Dobra.
Pokażę Wam moją szafę. Mam tego mało, także za dużo czasu wam to nie zajmie. Pokażę Wam po prostu, jak czym wyglądam i tak dalej. Więc tak, to kupiłam sobie do kompletu, jakby co i to jeszcze nie mam do tego kompletu do tych takich uszek, ale sobie jeszcze będę kupować z listy życzeń rzeczy, jak będę miała Starcoin jakimś cudem zarobione <laughs> albo coś w tym stylu. A więc tak. <clears throat> To dostałam w prezencie, tych już nie będę Wam pokazywać, bo już widzicie. Tą bluzkę dostałam w prezencie i bardzo mi się ona podoba. Ja właśnie lubię takie bluzki i dziękuję tej osobie, która mi ją dała, ale nie pamiętam już kto. Chyba K coś, coś takiego K nie wiem. K, no coś takiego, tak. Tak, taką bluzkę to... W sumie możecie mi <clears throat> robić luki. Może się lognę, bo mam straszne lagi. <clears throat> Także ja się zaloguję na Movie Star Planet i do Was zaraz wrócę. Chyba że będziecie na to patrzeć. Ale nie wiem, bo tego... No, tak, przepraszam, ale miałam włączonego YouTube'a akurat. Ja oglądałam sobie odcinek takiej jednej dziewczyny. Pozdro dla niej. Pewnie wie, kto to jest, bo ten to jest NTLF. Tak. No dobra, teraz hasło. Dobrze wpisałam, czy źle, bo trochę... Od razu sobie wyłączę czat, żeby nie było jakichś tam problemów. I w sumie ubrania możecie zobaczyć, robiąc mi looka. Więc chyba ubrań moich nie będę wam pokazywała. <clears throat> Ale mogę wam pokazać, ale mi się nie chce. <laughs> Dobra. Tutaj mam jakieś coś do odebrania. W ogóle to telefon mi dzwoni. Jeżeli to słyszycie, to sorry. Ale no, ale mi już dzwoni. No i tak. Właściwie to nie wiem, co będziemy robić. Już 5 minut nagrywamy i to jest takie nudne. Dobra, no to pozdrawiam. Pozdrawiam Daisy 2125. No i pozdrawiam Julia MSPXD. Tak.
Jak masz na imię? Potem ci powiem, po nagraniu. Dziękuję. Pozdrowiłam. Dobra. No i pozdrawiam Julia MSPXD. <clears throat> Pozdrowiłam, napiszę, bo pozdrowiłam. Dobra. No i myślę, że już lagów nie ma. Mam taką bynajmniej nadzieję. Tutaj coś. Podziękuję za grafa. Zaraz tam zobaczę, kto mi go dał. Pewnie The Pudling, bo ciągle mi daje grafy. Nie wiem dlaczego. Tak. Pozdrawiam też The Pudling, tak. Bo <clears throat> mi daje grafy. Oprócz sobie skarbonkę. A no właśnie, mam VIPa Elite na miesiąc. Na rok nie, bo na rok nigdy nie miałam i nie chcę mieć, bo to jest trochę strata pieniędzy. I na miesiąc najbardziej się dla mnie opłaca. Na 3 miesiące jeszcze spoko, ale na rok to już nie, bo to jest tylko gra, a gra po jakimś czasie i tak ci się znudzi. Na przykład jak będziesz miała, załóżmy 18 lat, to już chyba raczej nie będziesz grała. No ale kto wie, ja na razie mam tyle, ile mam lat. Może powiem kiedyś, a może nie. <laughs> Nie no, kiedyś na pewno wam powiem, ile mam lat. Tylko jak trochę dorosnę. <laughs> Nie no, dobra. <clears throat> Może możemy iść w quiz albo w coś tam, bo jest nudno, strasznie nudno. Ja nagrywam 7 minut. Nie mam limitu nagrywania, ale nie chcę, żeby ten odcinek był za długi, bo jak na pierwszy odcinek, pierwszy odcinek to trochę bez przesady, no nie? Miałam ogólnie nagrywać bez głosu, no ale ten... Ale nie nagrywam bez głosu, bo tak. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie. Wielkie dzięki, wiecie? Dobra. Dobra, nie. No to pójdziemy na zwykły quiz, bo nie ma co się ten... Weźmiemy sobie jakąś animkę. No ja nie lubię tak patrzeć, jak ja tak stoję bezczynnie z tą taką sobie wezmę. A to też tańczy. To ja też zatańczę. Kto nie był członkiem czegoś tam. Paul, <laughs> nie wiem. Zgaduję, jakby co. <sighs> Z ilu bitów składa się BT? Z 16 chyba. Nie wiem. Jeżeli to jest matematyka, to od razu mówię, że się nie dziwcie, że nie wiem. No. Co ma wspólnego Al Gore i Tommy? Byli współlokatorami. <clears throat> Ale byli. Dobra, 150 fame. Jej. I tak nawet dużo. Dobra, dalej. Nie chcę się już tańczyć, bo nie lubię. Dobra, to zatańczę wigry. No właśnie, zaraz wam pokażę moje animacje jeszcze, żeby też coś pokazać na tym odcinku. Tara, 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 zaprojektowaną przez Gaudi. Ktoś mnie zaprosił do znajomych, ale teraz nie mogę zobaczyć. I od razu mówię, że mam katar. Lamp. Litery oznaczają Love Angel Music Baby? Chyba tak. Tak. Dobra, remisujemy na razie z kawką czekoladką. Jak naprawdę nazywa się Katy Perry? Ojeja. Katy Perry? Nie. Hudson, no tak. Skąd ona to wie? Scena, która nie jest używana w filmie, nazywana jest All Steak. No. Dobra. Ej. Tak, możemy. Nie wiem, o co chodzi. I w ogóle to ja zrobię cięcie i zaraz do was wracam. No to cześć. No dobra, cześć, już jestem i witam was serdecznie bardzo po przerwie. No i tak. Dzisiaj ogólnie chciałabym powiedzieć, że... O Jezu, Maria, co ja w ogóle gadam? Pozdrawiam Marcinka 777. Tak. 7 minut temu to napisała, ale pozdrawiam. Ten odcinek nie będzie za długi, na pewno nie będzie trwał więcej niż 15 minut. <clears throat> Ale 15 minut na pierwszy odcinek to jest dla mnie nawet góra. Może inne odcinki będą jakieś szczególnie dłuższe, bardziej dłuższe i tak dalej, ale no nie wiem. Bo jak na pierwszy odcinek chyba starczy 15 minut. No a teraz pokażę wam moje anime. Mam tak. Love My Bulldog, czy takie coś. Lapdog, Snopaholic. Ja mam mało animacji. Manicure.
Party Balance, coś takiego. O, dziękuję za grafa komuś, zaraz go pozdrowię. Sit of Master, taki ten, Skipping, Skills, Push Up, The Crow, Virgo Pose. To właściwie mogę sobie zostawić na status. Chyba ją zostawię. Wine Ride, coś takiego. Dark Kiss, Blushing, jak to się tam czyta? Heart Scribbles, Kisses for You, Glow Stick Love, Super Love, Glow Kiss, I Love You Scarf, LOL, <clears throat> Cry Baby, Holding Hands, <laughs> nie wiem, jak to się czyta, Breathing Heart, Brother Love, Love Potion. Ta animka jest trochę taka głupia. Show Love. Nie no, ale ta animka, co mówiłam, że jest głupia, jest nawet fajna. Sit Down. To była za 0 sycy i ona się nie nazywa. <laughs> Fancy Desert, Ukulele, Carton Run, Disco Move 2, Disco Move 1 Going Low, Rumba Rumba, Wiggle Dance, Posh Pit Head Rock, Samba Dance Movies, Oriental Belly Dance, Angry Direction i to mi się bardzo podoba, kocham tą animkę. Studio Recording, Ride the Horse, czy coś takiego. Swag Dancer, The Hula Dance, The Hula Dance właśnie, Action Run, The K-pop Dance, Move It Yeah, Hula Baby, no i no. Poza mam Model Pose One, Winged Wonder, Smart Selfie, Magic Pose, Surfer, no, <laughs> Cool, coś tam, Chilling the Skateboard, Skater Chilling, Posing Cool, Pringle Posing, Watermelon, School Bag Posing, Butterfly Flower Bed, Pass Out, Take Off Picture, Catwalk Model Pose, Friend Stays i Blowing Bubbles. No i to tyle. Zabawa czatu mam Demon Tail, Run Duck, Run and Duck, coś takiego. Checking Ready, Snotty Poodle, Greedy Dining, Sparkle Time, <laughs> Crowning, Propeller Tail, walkę to mam Girly Water Fix, jakoś tak. Karate Pose. I ja chciałam sobie tą animkę dać. <clears throat> Dobra, trochę nam to czasu w sumie zajęło. Ojeja, no dobra, ten odcinek będzie jednak... Ten odcinek będzie jednak ponad 15-minutowy. <laughs> Spoko. No i pozdrawiam jeszcze raz Marcinka 77, bo dała mi grafa, tak. I to właśnie ona była. No i pozdrawiam Aleksa 988. Co okej. Nagraj mnie, odwdzięczę się, jak będę mógł. Aha, no dobra, no to pozdrawiam Matt Tytan. Okej. Ale nie wiem, o co chodzi sobie z tym okej. Napiszę ci okej, ale nie wiem, o co ci chodzi z tym okej. No dobra, to jednak będzie jakieś tam 15-minutowy najwięcej. Dobra. No jednak będzie ponad 15-minutowy, no dobrze. <laughs> Miał być taki 15-minutowy, ale niestety pokazywanie animek zajęło mi dużo czasu. Także ja może już skończę nagrywać. Do zobaczenia. No i cześć! Pa, pa!